Witam Was, drogie bliźnięta. To są Wasze wiadomości na ostatnie dni listopada. To, co się pojawiło dla Ciebie, to karta z chwili na chwilę z talii Osho Zen Tarot i trójka buław z takiej bardziej tradycyjnej talii Tarota. Ta karta z chwili na chwilę odpowiada dwójce monet w tradycyjnym tarocie. I to, co tutaj mamy, to mamy liczbę 2 i 3. Czy takie odliczanie 2, 3, tak coś się dzieje w logicznej kolejności, po kolei, tak jak ma być. Z chwili na chwilę, ale też takie krok po kroku trochę, tak? Ten człowiek na pierwszej karcie, mimo że idzie po kamieniach, jakichś takich kamiennych schodach, zmierza w dół, to stąpa bardzo lekko, ale jednocześnie zachowuje równowagę i jest bardzo czujny, tak? Obserwuje wszystko z góry i to też jest bardzo symboliczne, bo trójka buław, mimo że nie widać tego akurat tutaj, to na takich bardziej tradycyjnych kartach przedstawia właśnie osobę, która patrzy z góry, z jakiegoś klifu czy wzgórza na horyzont, tak? Przez co ma szerszą perspektywę. Więc i on idzie z góry, widzi wszystko z góry i ta karta reprezentuje to samo, tak? Przede wszystkim jest tutaj bardzo duże takie wskazanie dla Ciebie, żebyś przestał, przestała zajmować się sprawami, które dotyczą innego czasu i miejsca, czyli przeszłości albo przyszłości. Zamiast tego bądź czujny, bądź czujna na to, co dzieje się tu i teraz. Nie martw się na zapas, nie martw się, że się potkniesz, że upadniesz, dokądkolwiek zmierzasz, nad czymkolwiek pracujesz w tej chwili, cokolwiek jest centrum Twojego zainteresowania, Twojej uwagi. Nawet jeżeli zdarzy Ci się upadek czy potknięcie, to będzie to dla Ciebie lekcja. Wstaniesz, otrzepiesz się, w cudzysłowie, i pójdziesz dalej, tak? A tak jak powiedziałam, trójka buław reprezentuje patrzenie na horyzont, a ten horyzont reprezentuje właśnie Twoją przyszłość. I to połączenie kart mówi, żebyś na swoją przyszłość patrzył z tego miejsca tu i teraz, bo tylko tutaj żyjesz i tylko tu i teraz możesz kształtować i tworzyć swoją przyszłość. Nie możesz jej tworzyć z jutra, bo jutra jeszcze nie ma i ciebie nie ma w jutrze, tak? To tu i teraz dokonujesz postępu, który prowadzi cię do wymarzonej przyszłości i który pomaga ci ją tworzyć. Okay? Mam nadzieję, że to ma sens. To jest jak najbardziej okej mieć marzenia na tym horyzoncie, tak? Na który spoglądasz, mieć cele, mieć ambicje, pragnienia, ale znowu tworzyć je i pracować nad nimi możesz tylko tu i teraz.
Do czegokolwiek dążysz, dąż do tego krok po kroku. Podejmuj te kroki w logicznej kolejności. Nie próbuj przeskakiwać o 3 stopnie do przodu. Nie próbuj przyspieszać tej podróży do celu, do tego horyzontu, tak? Bo wtedy właśnie najbardziej ryzykujesz, że się przewrócisz i to w taki bolesny sposób. Kiedy stąpamy ostrożnie krok po kroku, nawet jeśli się potkniemy, ten upadek nie jest tak bolesny. Kiedy pędzimy i przeskakujemy te schody po dwa, po trzy, istnieje niestety takie ryzyko, że jak się wywalimy, to będzie bolało. Tak? Więc powoli, krok po kroku, z chwili na chwilę dąż do swojej przyszłości i nie przyspieszaj tego procesu. Spokojnie, powoli zmierzaj do upragnionego celu, do marzenia, do realizacji marzenia lub do jakiejś destynacji, do której zmierzasz. To tak samo jak fizyczne podróżowanie. Jeżeli to jest zmierzanie do jakiejś destynacji, na przykład samochodem, to zdecydowanie nigdy nie jesteśmy zachęcani do tego, żeby to przyspieszać, żeby zapierdzielać, tak, nieostrożnie, tylko po to, żeby znaleźć się w tym miejscu 5 minut wcześniej, bo ryzykujemy, że nigdy tam nie dojedziemy. Tak? Więc to jest takie przypomnienie dla Ciebie, żeby nie przyspieszać biegu wydarzeń, nie przeskakiwać tych stopni o 2, o 3. I właśnie ta logiczna kolejność, podejmowanie tych kroków od 2 do 3, tak? Więc być może jest tu też zachęta dla niektórych z Was, że warto zastanowić się nad jakimś planem, rozpisać sobie te kroki, po to, żeby było łatwiej je w tej logicznej kolejności później wypełniać, tak? Jesteś na dobrej drodze, jesteś na właściwej drodze, to mówią te karty. Ciesz się procesem zmierzania do spełnienia. Bo w ten sposób już teraz będziesz mógł, będziesz mogła cieszyć się szczęściem, do którego dążysz, tak? Już dzisiaj ciesz się swoim celem, zachowuj się tak, jakby był już spełniony, ale ciesz się procesem zmierzania do jego spełnienia. Bo już samo dążenie do spełnienia marzenia, do realizacji jakiegoś celu, założenia, ambicji już jest, powinno być ogromną radością, powinno być przepełnione radością. Spełnianie marzeń właśnie powinno być procesem szczęśliwym, tak? Więc już teraz wypełnij swoje doświadczenie zmierzania do tego horyzontu radością i zachowuj się tak, jakby ten horyzont już tu był, jednocześnie nie próbując przyspieszać tego momentu dotarcia tam.
Tutaj z tymi wszystkimi kolorami na tej karcie zdecydowanie myślę, że tu i teraz już masz dużo powodów do radości. Jest bardzo dużo takich pozytywnych barw w Twoim życiu, ale jeżeli będziesz pędzić przez te schody, biec, nie zauważysz żadnej z nich, a te barwy przynoszą Ci bardzo dużo informacji, mogą być źródłem inspiracji, wskazówek do tego, jak nawigować przez tą drogę. Kiedy będziesz pędzić, te barwy zleją się w jedno. Kiedy będziesz zmierzać z chwili na chwilę, krok po kroku, będziesz w stanie rozróżnić każdą z nich i zauważyć ich indywidualność i indywidualne wartości, które wnoszą w Twoje życie i w Twoją podróż. I ja to chyba tutaj zostawię jeszcze. Zamkniemy sobie to pozytywnymi afirmacjami dla Ciebie. Natomiast mam nadzieję, że to czytanie było dla Ciebie źródłem wartościowych wglądów i takich inspiracji. Dokądkolwiek zmierzasz i nad czymkolwiek w tej chwili pracujesz. Naszym zadaniem jako ludzkości jest wziąć odpowiedzialność za naszą wolność i korzystać z niej mądrze i z radością. Zwróć uwagę na swoje reakcje emocjonalne, aby dowiedzieć się, czemu nieświadomie dałeś moc. Mam ochotę jeszcze ze dwie karty z tej talii dla Ciebie wyciągnąć, więc zobaczmy, co jeszcze dla bliźniąt. A niech będą trzy. Dlaczego nie? Odkrywaj nowe umiejętności. Ucz się, edukuj, wzbogacaj się. Dopóki nieświadomego nie uczynisz świadomym, będzie kierować Twoim życiem, a Ty nazwiesz to losem. To jest cytat z Junga. Dopóki nieświadomego nie uczynisz świadomym, będzie kierować Twoim życiem, a Ty nazwiesz to losem. Wykorzystaj swoją wolę, aby przekształcić inspirację w działanie. Zostawiam to tutaj. Wszystkiego dobrego, wspaniałych ostatnich dni listopada. Dbaj o siebie. Do zobaczenia niedługo.